Świat Inside to mroczna wizja przyszłości, zaprzeczenie utopijnego raju na ziemi, w której złowieszcza organizacja sprawuje kontrolę nad umysłami ludzkimi i dopuszcza się nieetycznych badań nad transformacją ludzkiego ciała. W nieokreślonym miejscu i czasie reżim sprawuje władzę absolutną, inwigilując i manipulując społeczeństwo. Gra studia Playdead nawiązuje do przemian społeczno-historycznych oraz współczesności. Za pomocą metafor i alegorii poddaje krytyce podziały klasowe, kapitalizm i horror ciała, którego doświadczają niższe klasy społeczne. Inside. Wewnątrz horroru ciała. Część druga. Analiza gry. Wyzysk niższej klasy robotniczej zobrazowany jest w postaci społeczeństwa kierowanego przez tajemniczą kapitalistyczną organizację, która zarządzała nim w sposób totalitarny. W grze Inside opresyjna instytucja pozbawiła człowieczeństwa dużą część cywilizacji. Wyzyskuje ją do granic możliwości, sprowadzając jednostkę wyłącznie do roli przedmiotu, narzędzia. Zobrazowane jest to również w sylwetkach bohaterów, jak i ich twarzach. Osoby kontrolowane za pomocą umysłu poruszają się w sposób zharmonizowany, zautomatyzowany, jak na taśmie produkcyjnej. Ich twarze skierowane w dół nie posiadają żadnego wyrazu, co potęguje wrażenie, że nie jest ważna ich osobowość, charakter czy wolna wola. Nie są nawet godni, aby spojrzeć na oblicza swoich panów. Pozbawieni tych cech są nikim, są odczłowieczeni i uprzedmiotowieni. W systemie totalitarnym jednostka podporządkowana musi być organizacji, a jej pragnienia, marzenia czy też cele są nieistotne. Sterowani przez swoich oprawców w sposób absolutny, ludzie pozbawieni są jakiejkolwiek nadziei oraz woli. Każdy ma zachowywać się tak samo, nie zadawać pytań i wykonywać rozkazy. W jednej z początkowych lokacji gry, mieście, widoczne są budynki, w których maszeruje bezmyślna klasa robotnicza. Mijają oni pomieszczenia przypominające klasy szkolne, wychodząc ostatecznie naprzeciw komisji, która sprawdza ich posłuszność. Może to być pewnego rodzaju komentarz na temat edukacji, która od lat nie była zmodernizowana. Szkoła z czasów nowożytnych ma wiele wspólnych elementów z tą ze starych czasów. Szkoły w swojej naturze przygotowują młode osoby do wejścia w społeczeństwo i podjęcia pracy. Zwłaszcza absolwenci z niższych klas społecznych trafiają głównie do fabryk, magazynów, kopalń i tak dalej.
Szkoła w swojej strukturze jest mocno archaiczna i wzorowana na interesach industrializmu. Ma wyznaczone przerwy, które komunikowane są dzwonkiem, są podziały ze względu na wiek i płeć, wyznaczają reguły i obowiązki ucznia. Wszystko po to, żeby w przyszłości człowiek jak z taśmy produkcyjnej z numerem rocznika trafił na rynek pracy i najlepiej wykonywał swoje obowiązki po osiem godzin dziennie z ustalonymi piętnastominutowymi przerwami dwa razy w ciągu dnia. Nieważne są umiejętności, predyspozycje. Szkoła ma dostarczać co roku odpowiednią ilość nowych pracowników posegregowanych rocznikowo. Indywidualizm w szkole zabijany jest na rzecz klucza i wpisania się w ramy programowe, a oceny są pewnego rodzaju ocenami jakości produktu, czyli uczniów. Społeczeństwo bowiem ma funkcjonować w oparciu o płynne i harmonijne operacje. Zazwyczaj anomalie są tłamszone z uwagi na stabilność społeczeństwa. Najbardziej wytrwali są w stanie zerwać więzy łączące jednostkę ze wspólnotą. Tak samo chłopiec w czerwonej koszulce zdaje się być taką anomalią. Dlatego tak bardzo tajemnicza organizacja chce pokrzyżować jego plany. Inside to niewątpliwie komentarz do klas robotniczych, które często w kapitalistycznym świecie potrafią być wykorzystywane i nadużywane. Jest to krytyka systemu i nadużyć w społeczeństwie. Postaci powiązane z tajemniczą organizacją noszą białe maski, które mogą symbolizować fakt ukrywania, wybielania się i usprawiedliwiania dokonywanych czynów pod maską kapitalizmu. Główny bohater gry jest jednostką, która zdaje się wyłamywać z tego opresyjnego systemu i podejmuje próbę walki o wolność. Jednak jest to złudne wrażenie, bo w rzeczywistości jest on również marionetką w rękach siły wyższej gracza. Z jego pomocą chłopiec przejmuje kontrolę nad umysłami niewolników, którzy z kolei są zdolni, a raczej zmuszeni przez gracza do przejęcia władzy nad kolejną jednostką. W ten sposób gracz tworzy łańcuch kontroli i manipulacji w celu zaspokojenia swojej ciekawości. W procesie rozwiązywania łamigłówek często zmuszony jest niejako przez twórców gry do traktowania przedmiotowo ciał bezmyślnych ludzi. Jest to jego wkład w proces dehumanizacji tych osób i są oni tylko zasobem potrzebnym do pchnięcia enigmatycznej fabuły gry. Gracz sam staje się oprawcą, bierze współudział w kontrolowaniu społeczności. Wykorzystuje on ludzkie ciała podatne na kontrolę do rozwiązywania zagadek logicznych i realizacji swoich celów. Jest to niekończąca się spirala okrucieństwa, a żadna z postaci w grze nie ma wolnej woli. Wszystko, co się dzieje w grze, zdaje się być jedną wielką machiną manipulacji.
Należy również tutaj wspomnieć, że sam gracz jest kontrolowany przez twórców gry narzuconymi zasadami świata i liniową fabułą. Nie ma praktycznie żadnego wpływu na zakończenie gry, poza wyjątkiem możliwością odłączenia zasilania od komputera sterującego w alternatywnym zakończeniu gry. Chłopiec, wyłączając system, odcina gracza od sterowania i kończy przygodę. W świecie rządzonym przez tajemniczą instytucję brak jest szacunku do ciała ludzkiego, jak również zwierzęcego. W pierwszych etapach gry jesteśmy świadkami najprawdopodobniej pierwszych rezultatów eksperymentów kontroli umysłów. Obserwujemy farmę wypełnioną martwymi świniami, upakowanymi w furmanki czy też leżącymi w błocie. W stodołach znajdują się setki martwych trucheł. Wściekła świnia, w której ciele zalęgł się pasożyt, daje przesłankę odnośnie genezy badań nad kontrolą umysłów. Możliwe, że początkowo organizacja z pomocą tych organizmów starała się przeprowadzić testy na zwierzętach, co nie jest niczym nowym w świecie nauki. Później podejmowała badania na ludziach, czego dowodem są pasożyty widoczne w ostatnim akcie gry w ciałach ludzi zawieszonych w stanie nieważkości w napełnionych basenach pod sufitem. Ciała ludzkie traktowane są w niezwykle okrutny sposób i przypominają o najgorszych obrazach z historii świata. Ludzie w uniwersum Inside są zamykani i przetrzymywani w klatkach, transportowani ciężarówkami i wagonami do miast, kopalń, ośrodków badawczych i tak dalej. Poddawani są eksperymentom, które są nieetyczne i pełne zła, a ich ciała potrafią być porzucone pod gołym niebem. Cielesny horror Inside jest bardzo zaakcentowany, zwłaszcza w ostatnich etapach gry. W finałowym akcie obserwujemy najokropniejsze efekty kapitalizmu i zniewolenia. Krytyka systemowa staje się dosadnie zobrazowana w postaci przerażającej ludzkiej masy, z której wystają ręce i nogi osób uwięzionych w tym cielesnym więzieniu. Zniekształcone ciała w wyniku mutacji utraciły kontrolę i swoje człowieczeństwo. Za pomocą naukowców, pracowników placówki badawczej obserwujących zamkniętą w zbiorniku szkaradność, przedstawiony jest stosunek klasy wyższej do ciała ludzkiego. Ten rodzaj horroru to gatunek bezpośrednio powiązany z cielesnymi deformacjami. W charakterystyczny dla niego sposób groteskowo i psychologicznie niepokojąco przedstawia naruszenie ludzkich ciał. Naukowcom nie chodziło o zniszczenie, uszkodzenie organizmów, a jedynie na prowadzeniu badań nad kontrolą umysłów umożliwiającą kolejny etap wyzysku ludzkiego potencjału.
Masa ludzka wzbudza wstręt, obrzydzenie i niepokój, ale zarazem współczucie i politowanie. Monstrum przejawia mocne zachowania agresywne. Widoczna jest przemoc wynikająca z długotrwałego znęcania się nad ciałami i opresją ze strony tajemniczej organizacji. Masa w swojej próbie ucieczki niszczy wszystko i wszystkich na swojej drodze. Jest to metafora buntu proletariatu i przejmowania siłą kontroli nad własnym ja. Jest to widok przerażający, wywołujący silne emocje, zwłaszcza ze względu na świetnie przedstawioną panikę, efekty zniszczeń i udźwiękowienie. Każdy krok ludzkiej masy czy upadek ze względu na ułomność w poruszaniu się to ból dla poruszającego się więzienia wielu ciał. Jęki i koszmarne odgłosy więźniów znajdujących się w środku monstrum są to bardzo straszne i przejmujące dźwięki. Strażnicy, naukowcy, pracownicy biurowi są pewnego rodzaju klasą średnią, która wykazuje oznaki ludzkiej woli, ale mimo wszystko jest częścią systemu. Nie są oni bez winy. W jednej ze scen można zauważyć, jak jeden z pracowników wywozi ludzi zamkniętych w klatkach, czemu przygląda się dorosła postać, która jakby pokazuje swojemu dziecku zasady funkcjonowania świata. Starsze pokolenie przekazuje wiedzę młodszemu od najmłodszych lat. Z drugiej strony widzimy bardzo dziwne zachowanie pracowników jednostki badawczej, którzy pomimo strachu i paniki, nawet kosztem swojego życia wciąż próbują obserwować efekt swoich badań. Jakby byli zafiksowani na tym punkcie. Pokazuje to poziom zdeprawowania wyższej klasy społecznej, która nie posiada żadnego szacunku do ludzkiego ciała. Najpierw zniewolili ludzkość, potem ją zdehumanizowali, a następnie zamienili ją w przerażające monstrum. Jest to ostateczny widok odczłowieczenia społeczeństwa w świetle totalnego kapitalizmu. W całej podróży chłopca w tym prawie że postapokaliptycznym świecie, gdzie destrukcja i wpływ natury zbiera swoje żniwo, jest coś transcendentnego. W zatopionych partiach gry jesteśmy świadkami pewnego rodzaju wolności. Woda i jej głębiny są wolne od człowieka, a opuszczone fragmenty placówek badawczych pokazują siłę natury, która zawsze wygra z człowiekiem. Podwodny świat jest pełen strachu, to środowisko, które okazuje się ostatecznie naszym sprzymierzeńcem. To właśnie postać z głębin ratuje nasze życie i dzięki niej zdobywamy nowe moce.
Niestety koniec gry jest mocno pesymistyczny. Uzmysławia graczowi, że przez ten cały czas tylko się łudził, a wolność tak naprawdę nie istnieje. Nawet ucieczka z jednostki badawczej nie była wyzwoleniem. Zwiastuje to pomieszczenie z panoramą, identyczną jak sceneria kończąca grę, co sugeruje, że od początku do końca gry byliśmy manipulowani i uczestniczyliśmy w tak naprawdę jednym wielkim eksperymencie. Gra przedstawia okropności, do jakich posuwają się ludzie w pogoni za pieniędzmi i do jakich nadużyć są zdolni pracodawcy wobec swoich pracowników. Inside zmusza gracza do zadania pytań o szacunek do ludzi i ich ciał. Poddaje dyskusji wszelkiego rodzaju nadużycia ze świata rzeczywistego, przedstawiając te zagadnienia w metaforyczny sposób. Gra mocno zarysowuje podziały klasowe i wypaczenia kapitalizmu oraz brak szacunku do niższych klas społecznych, które wciąż są obecne w naszym realnym świecie. Po ukończeniu gry zastanawiamy się, kto kogo kontroluje i jaka jest tego przyczyna. Uświadamia nam to, że nawet w swoim życiu stajemy się czasami częścią systemu i swoimi manipulacjami, często pod przymusem, jesteśmy zdolni do kontrolowania naszych podwładnych, współpracowników czy nawet najbliższych. Społeczeństwo Inside to ludzie całkowicie podatni na wpływy wszechpotężnej dyktatury i jest to komentarz, jak również przestroga naszych czasów. I to by było wszystko, jeśli chodzi o analizę gry Inside. Już lada chwila wracamy z ciągiem dalszym inspiracji widocznych w Bloodborne. Jeżeli zatem podoba Ci się to, co tworzę i chcesz mnie wesprzeć, pozostaw subskrypcję, łapkę w górę pod dowolnym materiałem, a jeśli masz chwilę, komentarz. Nie zapomnij również nadrobić zaległości. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z serii Horror Kitchen.